Samsung Galaxy Mini 2 to nowocześniejsza wersja znanego już na rynku modelu Galaxy Mini. Kompaktowy i kolorowy Mini 2 powinien spodobać się każdemu użytkownikowi telefonu. Smartfon posiada dość duży ekran o przekątnej 3,3 cala, który doskonale nadaje się do przeglądania zdjęć, surfowania w sieci i kontaktowania się ze znajomymi za pośrednictwem serwisów społecznościowych. Najmniejszy z serii Galaxy pracuje pod kontrolą procesora Qualcomm o taktowaniu 800 MHz, wyposażonego w 512 MB pamięci RAM oraz 4 GB wbudowanej pamięci. W prezentowanym zestawie znajdziemy telefon Samsung Galaxy Mini 2, baterię o pojemności 1300 mAh, drugą dodatkową wymienną obudowę, ładowarkę, kabel mikro USB do połączenia z komputerem i ładowania telefonu, instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną. Z przodu telefonu umieszczono trzy przyciski. Menu. Dzięki niemu otworzymy listę dostępnych opcji wybranego ekranu lub aplikacji, a jeśli przytrzymamy go dłużej, uruchomimy wyszukiwarkę Google. Przycisk Home. Tym zawsze wrócimy do ekranu głównego, a dotknięcie i przytrzymanie tego przycisku spowoduje otwarcie okna ostatnio uruchamianych aplikacji i dostęp do menadżera zadań. Wstecz. Dotykając ten przycisk zawsze wrócimy do poprzedniego ekranu. Nad ekranem znajduje się głośnik słuchawki, a z tyłu telefonu znajdziemy obiektyw aparatu fotograficznego o rozdzielczości 3 megapikseli i głośnik. U dołu obudowy widzimy wejście mikro USB oraz mikrofon. U góry znajduje się wejście słuchawkowe mini jack. Z prawej strony obudowy umieszczono przycisk zasilania, a po lewej przycisk do regulacji głośności oraz gniazdo kart microSD. Jak uruchomić Samsung Galaxy Mini 2? Podnieś pokrywę baterii, podważając niewielką szczelinę w górnej części telefonu. Włóż kartę SIM złotymi stykami do dołu, a ściętym rogiem ustawionym na zewnątrz gniazda. Wciśnij kartę SIM do końca. Włóż baterię, pamiętając, by jej styki pasowały do styków telefonu. Zamknij obudowę i wciśnij przycisk uruchamiający telefon. Podczas pierwszego uruchomienia zobaczysz przewodnik pomagający w ustawieniu podstawowych parametrów telefonu, takich jak konfiguracja konta Google, funkcji lokalizacji, daty i godziny. Postępuj dalej zgodnie z instrukcjami, a następnie dotknij Dalej. Telefon jest już gotowy do pracy. Wyświetlacz TFT bardzo dokładnie odwzorowuje kolory na ekranie. Zainstalowany w smartfonie system operacyjny Android w wersji 2.3 oraz nakładka systemowa TouchWiz pozwalają na płynne i wygodne posługiwanie się telefonem. W górnej części ekranu głównego znajduje się panel powiadomień i szybkiego włączania Wi-Fi, Bluetooth, GPS, wyciszania dźwięków i automatycznego obracania ekranu. Poniżej masz do dyspozycji Okno z zegarem i aktualną datą oraz widget z informacją o aktualnej pogodzie oraz jej prognozą na najbliższe 6 dni. Pod nim znajdziesz pasek szybkiego wyszukiwania treści w Google, jak i tych zawartych w telefonie. Telefon posiada funkcję wyszukiwania głosowego. Dotknij ikonę mikrofon i wypowiedz hasło, na przykład Salon Orange. W dolnej części ekranu widzimy skróty do Gmail, Map, Marketu, czyli sklepu Play oraz komunikatora Talk. U dołu ekranu widzimy rząd wirtualnych przycisków, które widoczne są na wszystkich 7 ekranach głównych. Mamy tutaj dostęp do skrótu telefon, który otwiera panel do nawiązywania połączeń, kontaktów, wiadomości oraz aplikacji z listą wszystkich zainstalowanych aplikacji. Kolejny ekran to widget News, dzięki któremu możesz czytać najnowsze wiadomości publikowane w serwisie Yahoo News. Następny ekran to widget Poczta, w którym zobaczysz wszystkie najnowsze e-maile. Ostatnie dwa widgety to galeria do przeglądania zdjęć oraz Finance, który zawiera notowania giełdowe serwisu Yahoo Finance. Kolejne trzy ekrany są puste. Możesz je dowolnie spersonalizować, dodając do nich widgety, skróty klawiszowe, katalogi oraz tapety. Wystarczy dotknąć i przytrzymać ekran główny, a następnie wybrać skrót, który chcesz umieścić na ekranie. Równie prosto można ten skrót usunąć. Jeśli chcesz wrócić do ekranu głównego, dotknij Home. Mimo swoich małych wymiarów smartfon ma naprawdę dużo fajnych funkcji i aplikacji. Mamy tu dostęp do aplikacji codziennego użytku, takich jak odtwarzacz MP3, dyktafon, radio, a także do tych biurowych, np. ThinkFree Office, za pomocą którego obejrzymy dokumenty oraz prześlemy je mailem w formie załączników. Nie zabrakło też funkcji odbierania i wysyłania poczty, a szybka przeglądarka internetowa pozwoli nam na swobodne surfowanie w sieci. W każdej chwili udostępnisz też internet innym użytkownikom, zamieniając swojego smartfona w hotspot Wi-Fi. A jeśli użyjesz wbudowanego modułu GPS z AGPS oraz odpowiedniej aplikacji, smartfon zmieni się w funkcjonalną nawigację samochodową. Dodatkowo, dzięki aplikacji AllShare będziesz mógł udostępniać i odtwarzać multimedia w standardzie DLNA. Smartfon posiada wbudowany aparat o rozdzielczości 3 megapikseli z funkcją geotagingu oraz możliwością wykonywania filmów w rozdzielczości 640 na 480 pikseli. Samsung Galaxy Mini 2 to udana kontynuacja modelu Galaxy Mini i propozycja dla wszystkich, którzy szukają kompaktowego smartfona z wieloma przydatnymi aplikacjami, a wymienne kolorowe obudowy pozwolą dopasować telefon do nastroju lub własnego stylu.